Gdy dałem im mój wielki cud w Fatimie, ostrzegłem moje stworzenie, lecz ono nie poświęciło zbyt wiele uwagi mojemu ostrzeżeniu. Wątpiąc, spędzali czas na argumentowaniu i nigdy nie rozpowszechnili słów mojej matki, jak trzeba było to uczynić. Jedynie niewielka liczba dowiedziała się o pilności orędzia. Splamili ręce krwią swej zbrodni, pociągając za sobą wiele dusz. Przypomnę im ich grzechy przeszłości. Przypomnę im pilność orędzia z Garabandal. Dlaczego wątpicie w moje dzieła? Przekazujcie moje ostrzeżenie mojemu stworzeniu. Muszą się dokonać ogromne wynagrodzenia. Moje stworzenie powinno zostać ostrzeżone i wierzyć we mnie. Przypomnijcie im moją miłość. Rozpowszechniajcie moje słowo. Głoście mnie. Ogłaszajcie mnie. Nie odrzucajcie mnie. Obecnie odrzucacie mnie. Nie bronicie mnie. Ogłaszajcie moje dzieła z przeszłości i moje aktualne dzieła. Jestem Wszechmogący.